Dla nas w tym momencie Stolica Apostolska, zgłosiliśmy się, poprosiliśmy Stolicę Apostolską, penitencjerię, dykasteria, która się zajmuje udzielaniem odpustów. Zgłosiliśmy się, aby pozwolili nam uzyskiwać odpusty związane ze stuleciem naszego przybycia do Polski, naszej obecności w Polsce. I te odpusty w naszym przypadku będą polegały, że mogą uzyskiwać ci, którzy są związani z nami, będą nawiedzać nasze kościoły, będą się modlić też za nas. A więc odpusty będziemy mogli uzyskać, odmawiając, przede wszystkim starając się oczywiście o stan łaski uświęcającej, spowiedź, Eucharystia, modlitwa za papieża. I oprócz tego rozważaliśmy, przemyśleliśmy i chcielibyśmy właśnie zaproponować, żeby uzyskać ten odpust zupełny w tych wszystkich dniach, od kiedy zaczyna się rok nasz jubileuszowy, aż do samego końca, odmawiać właśnie koronkę do Świętej Rodziny, co ma na celu modlitwa za misjonarzy Świętej Rodziny, ale również propagowanie kultu do Świętej Rodziny. Druga modlitwa za misjonarzy Świętej Rodziny, jako właśnie taki dar z siebie dla kogoś innego. I oczywiście trzecia rzecz, no właśnie modlitwa za zmarłych, wieczny odpoczynek. I właśnie to wszystko razem ma przeogromne bogactwo duchowe w sobie i człowiek może złożyć siebie ogromny dar, uzyskując odpust zupełny albo za dusze czyśćcowe, albo za siebie i przy tym czyniąc dobro na ziemi. Więc wysiłek potężny, ale bardzo ważny, bardzo dobry. I taki odpust można będzie uzyskiwać każdego dnia. Albo za siebie, albo za dusze czyśćcowe. Jest to wielki dar, jest to coś wspaniałego, jest to wysiłek duchowy, którego nie powinno zabraknąć w naszym życiu codziennym.